Dobra. Zaczynamy robótkę od zrobienia pierwszego oczka, łańcuszka. Raz. Mamy jedno oczko. I teraz nawlekamy koraliki. Raz. Tyle, ile potrzebujemy, żeby był obwód naszego łańcucha ukośnikowego. 4, 5, 6, 7, 8. No i mamy taki, powiedzmy, łańcuszek z koralikami. Teraz musimy ten łańcuszek zamknąć, żeby powstało kółeczko. Ja to robię tak, że po prostu przy tym pierwszym koraliku przebijam się przez niteczkę i zamykam kółeczko. O tak. Powstało mi kółeczko. Teraz trzeba zwrócić uwagę, że pod każdym koralikiem są dwie nitki. Ukośnik polega na tym, że będziemy nabierać koraliki wokół pod tą pierwszą nitką. Tak jak mamy, tutaj są dwie, tutaj są dwie, tutaj są dwie i tak dalej, to zawsze między nimi wsadzam. Ojej, troszkę to nieporęczne, dlatego że koraliki są gigantyczne. Pobieram. O, mam koralik. Biorę z koralikiem i mam wtedy dwie niteczki. I teraz bez koralika kończę oczko. I teraz biorę następny. Znowu. Pod spodem jest od łezki dwa, czyli biorę te dwa. Biorę koralik i lecę tak i przez obydwa oczka. I kolejny, tak samo. Między tymi dwoma. O. I raz. I przez dwa. No i kolejny. Znowu. Jak widać, tutaj są takie te dwa. Nabieram.
Koralik się schował trochę. Z koralikiem i bez koralika, przez obydwie. I następny koralik, który jest sam, sam jedyny. Sekundkę sobie tutaj koraliki. O tak. Z koralikiem i bez koralika. I z tego co widzę, to zostały jeszcze chyba trzy takie bez, nazwijmy to, koralika. O! Ojej. Jest to bardzo trudne, dlatego że na początku one się bardzo wszystkie ślizgają. Próbują się uwolnić. I przez dwa. Do końca mamy jeszcze chyba tylko dwa. Znowu mam na pusto koralik. Biorę koralik. Raz. I bez koralika drugi raz. I ostatni, co zamyka mi pierwszy rządek i drugi rządek. O tutaj. Znowu nabieram koralik. Tutaj robię tak. I bez koralika kolejna. W ten sposób, jak już sobie to założę na palec, nie wiem, czy na cokolwiek innego, widać, mamy dwa rządki koralików. I tak naprawdę polega to na tym, że cały czas w kółko jedziemy, wbijając się pod nitkę za koralikiem. I powtarzamy tą całą sekwencję cały czas. Tak długo, jak długo chcemy robić sznur koralikowy. Czyli trzeci rządek byśmy zaczęli tak, że znajdziemy pod najbliższym koralikiem nić. Przebijamy się pod nitką i znowu to samo, czyli koralik, nitka pod nitką z koralikiem i pod drugą nitką bez koralika. Znaczy, Boże, pomyliło mi się. Pod jedną nitką i wtedy tutaj zostaje jedna nitka bez koralika. To może powtórzymy. O, trochę mi uciekło. Jest. Czyli znowu szukamy najbliższego miejsca z koralikiem. Wbijamy nić pod ten koralik.
Bierzemy pod jedną nitką z koralikiem, powstają dwa i dwa bez koralika. I powtarzamy tą czynność tak długo, jak długi ma być ten sznur koralikowy.